T V G dziewięć, Niezależna Telewizja Internetowa, prezentuje.
I my tutejsze. A wy lepiej gadajcie, urzędniki. Jaki wy interes macie, że tu przyjechali?
W dniach od pierwszego kwietnia do trzydziestego czerwca tego roku prowadzony będzie Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań. Dane zbierane będą na trzy sposoby: za pośrednictwem rachmistrzów, teleankieterów oraz samodzielnie poprzez internet. Po raz pierwszy badanie będzie prowadzone w formie elektronicznej bez wykorzystania formularzy papierowych.
Dziewczyny mojej zachciało się tobie. Ech. Matka, zobacz, jak mu te gały wychodzą. Co? Po mnie nosem? Nie. Nie. Ja to sobie zapiszę. Nie.
Nie zapisuj. Bij mnie. Nie na Antosia mojego. Antosia, nie zapisuj.